Dobry wieczór, Kraków! <laughs> Cześć! <laughs> Jak nastroje, moi drodzy? Mimo tego, że rozpoczął się rok szkolny. Nie stresujcie się tym rokiem, słuchajcie. Tak naprawdę, mówię to z perspektywy czasu, bo jestem trochę starsza niż niektórzy, którzy tu przyszli. To są najpiękniejsze lata, które się pamięta bardzo długo. Potem już są same stresy, mordęga, praca, obowiązki, rachunki i tak dalej. Także cieszcie się tą szkołą. Życzę wam, żeby ten rok był bezpieczny dla was przede wszystkim i żeby wam się udało nawiązać fajne relacje z nauczycielami, z kolegami z klasy, żeby nikomu się nic złego nie działo i żebyście mieli dużo radości w tym, że zdobywacie tę wiedzę. Nie wiem, czy się w tym kraju przyda nasza wiedza, <laughs> ale mam nadzieję, że tak. Życzę wam wspaniałych wrażeń. Mam nadzieję, że będziecie się bawić razem z nami przez chwilę, bo ten wieczór jest oczywiście dla was.
Brawo!